To mi ten ekspres postawi. Angelo Moriondo opatentował ekspres w 1884 roku. Było to urządzenie proste, które pozwalało w szybki sposób zaparzyć filiżankę kawy, pomijając wszystkie dodatkowe rzeczy związane z przygotowywaniem na przykład w klasycznej włoskiej mokatierce. Chodziło o czas przygotowania i chodziło o powtarzalność tak naprawdę tego naparu. Ze względu na to, że espresso jest bazą, bardzo mocno musimy się do tej kawy przyłożyć, bardzo mocno się skupić na niej. Dookreśliliśmy parametry związane z espresso. Mamy między 7 a 10 gram, jeżeli chodzi o pojedyncze espresso. Zakres temperatur między 91 a 94 stopnie. Poza gramaturą i temperaturą mamy czas parzenia. Stara włoska zasada też mówiła o tym, że każdy mililitr kawy powinniśmy uzyskać w trakcie jednej sekundy. Grubość mielenia jest tutaj kluczowa. Im drobniej zmielona kawa, tym wolniejszy przepływ wody, im grubiej, tym szybsza. Im większą dozę damy, tym znowu spowolnimy proces parzenia kawy. To wszystko będzie miało bardzo znaczący wpływ na smak kawy.